Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, tak cały czas gra jeszcze orkiestra. Na naszym koncie dwadzieścia siedem milionów pięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset sześćdziesiąt cztery złote. Jeszcze nie krzyczę, bo nie wiem, czy te pieniądze są już potwierdzone, ale już widać, że tych pieniędzy jest bardzo dużo. A za mną byli już dzisiaj ci, którzy biegali, są także ci, którzy jeżdżą na, ro, na, ro, na rowerach. Tradycyjnie, tradycyjnie Bronek do nas przyjechał. Co się stało w rękę?
Słuchaj, jest wszystko dobrze. Sztafeta jedzie, sztafeta niezłomna, sztafeta wierna, ale słuchaj, teraz najważniejszy moment. Słodka Jutrzenka yy, z Kalisza przywiozła taki specjał i ty masz podobno to pokroić tu sprawiedliwie, jak na dożynkach bywało. Nie wiem, jak ty to zrobisz.
Symbolicznie, symbolicznie przetnę, przetnę kawałek. Kawałek tego, a to jest prawdziwy Grzesiek. Uwaga, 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 uwaga.
Wrócę do Irlandii swej w ten najważniejszy dzień.
Prawdziwy.
Usłyszę o
Słuchajcie, jest to prawdziwy Grzesiek. Możecie go rozdać, możecie poczęstować nim wszystkich, ale istotnie, <laughs> ale istotnie Grzesiek jest prawdziwy. Ile osób jechało, jak się jechało?
Słuchaj, super się jechało, ja tak zacznę. Je, jechała przede wszystkim olimpijka z Pekinu, y, Ola Dawidowicz. To autentycznie ścigała się w Pekinie na Igrzyskach Olimpijskich. Dziewczyna, która fiknęła, wiesz, ona by, zamiar był jeden. Trzecie miejsce miała mieć. Wywróciła się. Ola, ale ty mów dalej.
E, tak miałam mieć, ale mam nadzieję, że w Londynie spełnię swoje marzenia. A dzisiaj miałam e, zaszczyt prowadzić sztafetę od Kalisza i o, akurat zajechaliśmy do studia i staraliśmy się nie zjeść tego wafelka i dotarł do samego końca.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Jureczku, i teraz tak, jak zwykle poprzedzamy Wielką Orkiestrę naszym zbieraniem wewnętrznym szkół podstawowych i tu kwota istnieje, już ta kwota została zebrana. I czyli my symbolicznie ci przekażemy ten czek, zabierzemy go, bo szkoła jest taki zwyczaj, że szkoła numer czternaście, która z nami teraz jedzie, machają, machamy rękami, pozdrawiamy Jurka. Tak jest.
sześć tysięcy sześćset siedemdziesiąt sześć złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy. Cały czas trwają. Aha, słuchajcie, dla was też certyfikat jakości, oczywiście, że tak. Dziękujemy, dziękujemy bardzo. Częstujcie ludzi, częstujcie tymi grześkami, jedźcie grześki, jedźcie grześki, tylko nie kruszcie, tylko nie kruszcie. Cały czas trwają aukcje w Allegro. Melon, melon dla Olimpijki, melon, dla Olimpijki melon.